Cześć, witam Was na analizie tygodniowej. Jak zawsze przedstawię Wam kilka par, na które ja osobiście patrzę w dłuższej perspektywie. Dzisiaj jest poniedziałek, mamy również święto w Ameryce, tak więc prawdopodobnie rynek będzie bardziej spokojny. Lepiej się nie pchać w, nie, w niepotrzebne trady, lepiej poczekać do jutra, aż rynek w Stanach również ruszy. Będziemy również mieli wiadomości z, z Europy, tak więc możemy mieć jakąś zmienność. Tak więc pierwsza para to jest australijski dolar, nowozelandzki dolar. Cena jest blisko poziomu oporu, który chciałbym zobaczyć. Jest on w tych rejonach poprzednich wierzchołków. Wy, wy, wygląda to oczywiście jak większa konsolidacja na wykresie tygodniowym. Dlatego chciałbym zobaczyć jeszcze jeden ruch do tych poziomów i ewentualnie wtedy, jeżeli cena odrzuci ten rejon, szukać pozycji krótkich z targetem ponownie do, do poprzednich dołków, jeżeli oczywiście okaże się to konsolidacją. Wykres dzienny, widzimy już wyczerpanie, że cena ma problemy z poruszaniem się w górę. Być może teraz będziemy mieli korektę do średniej dwusetki bądź średniej trzydzieści sześć E M A. Cena utworzy nam wyższy dołek i pójdzie w górę, przetestuje te poziomy tutaj i wówczas wtedy odrzuci nam. Idealną sytuacją by było taką, żeby, że cena idzie bez korekty, bezpośrednio tutaj wyczerp-, z wyczerpaniem już i wtedy szukać po-, pozycji krótkich. Tak więc na, na tą chwilę mamy dwie opcje. Możemy cierpliwie czekać, aż cena osiągnie te wierzchołki. Nie wiemy, czy, czy to zrobi, ale jeżeli zakładamy, że na tym rejonie chcemy inwestować, chcemy szukać pozycji krótkich, to cierpliwie czekamy bez żadnych głupich ruchów. Ale na niższych ramach czasowych, ponieważ widzimy wyczerpanie, możemy próbować łapać ruch korekcyjny, tak? Czyli możemy łapać korektę. Jeżeli cena odrzuci te poziomy, zam-, zamykać pozycje krótkie i szukać pozycji długich po-, ponownie do tych rejonów. Tak więc wykres czterogodzinowy, widzimy tutaj konsolidację. Mamy potrójny szczyt już prawie tutaj, mamy dołki. Tak więc cierpliwie czekamy na wybicie tej kon-, z tej kon-, konsolidacji. Wówczas wtedy możemy szukać pozycji krótkich. Również mamy tutaj wzrostową, wzrostową linię trendu, która zbiega się nam trochę z poziomem, z poziomem wsparcia, dlatego jeżeli zejdziemy sobie na niższe ramy czasowe, na wykres godzinowy, szukałbym najpierw przebicia tych poziomów tutaj, tak więc jeszcze fajnie jakby ta konsolidacja trochę potrwała.
I ewentualnie wtedy, jeżeli cena wybije nam linię trendu, poziom wsparcia, utworzy nam niższe dołki po korektach, pozycje krótkie, możemy szukać opcji wejść. Targety. Targetem oczywiście będzie średnia trzydzieści sześć E M A na wykresie dziennym. Jeżeli cena nie utrzyma tego poziomu, przebije, wówczas możemy patrzeć na pozycję, trzymać pozycję do tych poprzednich dołków. Jeżeli chodzi o pozycje długie, również możemy spróbować agresywnie na niższych ramach czasowych, jeszcze pięcio, wykresy pięciominutowe. Czyli jeżeli zobaczymy, że cena wybija nam te wierzchołki tutaj, możemy przejść na wykres pięciominutowy i wówczas wtedy po korektach szukać pozycji długich. Target nie będzie zbyt duży, czterdzieści pipsów, ale może cena nie odrzuci tych poziomów, pójdzie w dalszym ciągu w górę, tak więc jest również opcja na tą chwilę. Wykres godzinowy, widzimy linię trendu. Jeżeli cena nawet odrzuci już tu, tutaj te poziomy, to jeszcze bardziej agresywni traderzy mogą szukać pozycji długich, ale zarząd-, za-, pamiętajmy, aby zarządzić pozycją na tym poziomie. Tak więc nie jest tu zbyt y, duży potencjał, jedynie dwadzieścia pipsów. Tak więc lepiej cierpliwie poczekać na wyższych ramach czasowych, e, aż coś cena utworzy, e, i, i, i wtedy łapać e, ruchy. Australijski dolar, amerykański dolar. Również ta para już znajduje się na poziomie oporu, na którym chciałem ją zobaczyć. Jeszcze mamy poprzednie tutaj wierzchołki. Również ten, tak więc możemy jeszcze się spodziewać być może jakichś tutaj ruchów, konsolidacji, może fałszywych przebić. Dobrze by było to zobaczyć i wówczas wtedy szukać pozycji krótkich, ale już jesteśmy na poziomach, na których warto zwrócić uwagę. Jeszcze wygląda to, jakby cena miała potencjał, tak jak tutaj, tak? Mieliśmy fałszywe wybicie i nagle cena zawróciła. Również tutaj mieliśmy walkę na tym poziomie, cena zawróciła. Tak więc chcielibyśmy jeszcze zobaczyć jakieś fałszywe przebicia. Już możemy pomału szykować się na pozycję krótkie. Ja najpierw chciałbym poczekać na przebicie linii trendu tej tutaj i ewentualnie wtedy, jeżeli cena przebije nam tą linię trendu, szukać pozycji krótkich na niższych ramach cza- czasowych, ponieważ chciałbym zarządzać tą, tym, tą pozycją dosyć szybko, z tego względu, że możemy mieć również korektę jeszcze i ponowny retest tych poziomów. Dlatego na niższych ramach czasowych e, chciałbym zarządzić, chciałbym wejść i ewentualnie wtedy, jeżeli cena wykona taki ruch, to na tych poziomach szukać pozycji krótkich. Jeżeli będziemy mieli kontynuację konsolidacji Na tych poziomach tutaj, wówczas wtedy będę próbował gdzieś szukać również pozycji krótkich. W każdym bądź razie na tą chwilę para znajduje się na dobrych poziomach, ale musimy pamiętać, tak jak w przypadku australijskiego dolara, nowo, nowozelandzkiego, że cena może nam wykonać korektę, od, od, odrzuci ten poziomy, pójdzie jeszcze raz w górę, przetestuje to i wówczas wtedy może będziemy mieli kon, kontyn-, kontynuację spadków, bądź też po prostu e, już teraz cena odrzuci ten poziom i pójdzie nam w dół. Tego nie, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, nie wiemy, dlatego opcja agresywnych wejść krótkich, niższe ramy cza-, czasowe, ok. Również tutaj, ponieważ mamy jeszcze potencjał do tych poprzednich wierzchołków czterdzieści pipsów, być może cena jeszcze utworzy nam fałszywe wybicie, tak więc mamy jakieś sto pipsów. Na niższych ramy, na wykresie godzinowym możemy również szukać pozycji długich w tym przypadku. Widzimy, że cena ma problem. Jak póki jesteśmy na tych rejonach, nie chcemy w ogóle pchać się w żadne pozycje sprzedaży bądź, bądź kupna, cierpliwie czekamy na to, czyli na niższy dołek, niższy wierzchołek i wówczas wtedy po, po odrzuceniu linii trendu być może średniej pozycji krótkie. Drugą opcją jest próbowanie pozycji długich. Zarządzić chcielibyśmy na poziomach tych poprzednich wierzchołków. Możemy czekać na również przebicie pullback i po pullbackach pozycje długie na niższych ramach czasowych, nie na wykresie godzinowym, tylko na wykresie pięciominutowym albo piętnastominutowym, ponieważ ryzyko do zysków może nie być wystarczające. Bądź też jeszcze agresywnie, jeżeli zobaczymy, że cena przebija nam tą linię trendu, już tutaj mieliśmy fałszywe przebicie dzisiaj rano, ale jeżeli cena ponownie nam przebije, możemy zejść na niższe ramy czasowe i szukać, e, i szukać pozycji długich, czyli e, przebicie linii trendu, korekta i ewentualnie kontynuacja ruchu wzrostowego. Tu mieliśmy fałszywe wybicie, nie mieliśmy żadnego sygnału na wejście, cena ponownie e, poszła w dół. Tak więc jest to opcja na australijski dolar, amerykański dolar. Kolejna para, kanadyjski dolar, japoński jen. Cena w dalszym ciągu jest w kanale. Odrzuciła nam linię trendu kanału te, tutaj tego spadkowego. Opcje wejścia w pozycje krótkie były. Ja akurat wykorzystałem nie kanadyjskiego jena, tylko australijskiego dolara do jena. W tym momencie widzimy, że cena odrzuciła. Potencjał spadkowy jest do tej linii tutaj, tego kanału. Pomiędzy jeszcze mamy poprzednie dołki, tak więc pamiętajmy, że cena nie musi wcale osiągnąć <clears throat> tego re-, rejonu, tylko może się zatrzymać spokojnie na, na tych dołkach, odrzuci i, i być może pójdzie w dół, w górę jeszcze raz.
Agresywnie mogliśmy szukać pozycji tutaj, krótkich. Cena już wykonała ruch, tak więc na tę chwilę oczekiwałbym jakiś korekt, przynajmniej chciałbym zobaczyć korekty, być może do średniej trzydzieści sześć, być może jeszcze trochę wyżej. I jeżeli cena ponownie nam odrzuci ten, ten rejon i utworzy nam niższy wierzchołek, to wówczas wtedy również możemy szukać pozycji krótkich jeszcze raz z targetami do tych poziomów tutaj. Tak więc jest to opcja w przypadku, jeżeli cena wybije ten, ten poziom i pójdzie w górę. Jeżeli utrzymamy ten poziom, cena zacznie ruch spadkowy, możemy próbować na niższych ramach czasowych łapać pozycje krótkie, targety tutaj. Pamiętajmy, że historia nam pokazała, że po mocnych ruchach cena również ma konsolidację. Tak więc miejmy na, nadzieję, że nie będziemy mieli powtórki z rozrywki, czyli po tym ruchu cena nie utworzy nam kon-, konsolidacji, tylko będziemy mieli ładne momentum i cena pójdzie w dół. Tak więc jest to jedna z opcji. Korekty tutaj, bądź głębsze korekty i wówczas od, od, odrzucenia pozycji krótkie, bądź agresywnie niższe ramy cza-, czasowe. E, mamy już tutaj pierwsze od-, odrzucenie, ale dzisiaj niestety, tak jak wcześniej wspomniałem na początku wideo, nie, mamy święto w Ameryce, dlatego mm, możemy mieć mniejszą zmienność, mniejszą, mniejszą płynność. Mamy już w pół do drugą, pół, w pół do drugiej, tak więc e, może się okazać tak, że cena po prostu będzie konsolido-, konsolidować. W każdym bądź razie mamy już a, pierwszą opcję, mogliśmy szukać pozycji krótkich. Wejście po zamknięciu tej świecy czerwonej, stop loss powyżej, nawet powyżej średniej dwusetki możemy ustawić czterdzieści pipsów. A ryzyko do zysków trzy, trzy, trzy do jednego ponad, tak więc jest opcja. Bądź też na wykresie pięciominutowym przebicie, pullback. Niestety tu nie mieliśmy pullbacka do średniej trzydzieści sześć, tak, tak więc jedynie agresywni traderzy pullback do dwunastki. Ja wolę zawsze czekać na potwierdzenia do średniej trzydzieści sześć. Spadkowa linia trendu, tak więc e, można, można e, było ewentualnie szukać pozycji krótkich. E, tak więc teraz cierpliwie czekamy, jeżeli ktoś wszedł w, po, w pozycję sprzedaży, to jest target. Jeżeli nie, to cierpliwie czekamy na kontynuację ruchów i wówczas wtedy będziemy szukać pozycji krótkich bądź wyższych, głębszych korekt. Jeżeli to nie zadziała, większych korekt i ponownie pozycji krótkich. Euro-jen.
Już wcześniej opisywałem tą parę na blogu. W końcu, w końcu dostałem to, czego chciałem, ale nie do końca jestem przekonany do, do tego ruchu, ale będę szukał w tym tygodniu wejść krótkich, ponieważ jest dobry, dobry potencjał spadkowy, na korektę oczywiście. Wiemy, że mieliśmy ten ruch wzrostowy, ten, tak więc po tym ruchu wzrostowym oczekiwalibyśmy korekt. Cena w tym momencie jest na średniej trzydzieści sześć, na których ja z reguły patrzę na odbicie i kontynuację ruchu. W tym momencie mamy również wzrostową linię trendu, dlatego patrzyłbym na jeszcze jeden ruch spadkowy, jest to jakieś sto siedemdziesiąt pipsów i wówczas wtedy odrzucenie tej linii trendu i kontynuacja wzrostu. Podoba mi się ta para z tego względu, że cena wybiła nam z tej konsolidacji, którą mieliśmy tutaj. Mieliśmy wy, wybicie, cena utworzyła niższy dołek, wykonała korektę do średniej trzydzieści sześć, tak więc mamy niższy wierzchołek, niższy dołek. Tak, cena utworzyła niższy wierzchołek tutaj. Odrzuciła te poziomy, tak więc jest opcja kontynuacji tej korekty. Dlatego na niższych ramach czasowych na tą chwilę chciałbym zobaczyć przynajmniej korektę do średniej trzydzieści sześć E M A lub też do tej linii trendu i na tych poziomach szukałbym pozycji krótkich, ponieważ chciałbym zarządzić pozycją na tych dołkach. Z tego względu, że nie, nie jestem przekonany, że <laughs> cena przebije i pójdzie w dół, może mieć odrzucenie i będziemy mieli jakąś znowu konsolidację, tak jak na przykład on robi amerykański dolar, japoński jen w tym momencie. Nie mamy czystego, płynnego ruchu, dlatego chciałbym zobaczyć głębszą korektę i wówczas wtedy pozycje krótkie, e, niższe ramy czasowe, ewentualnie czterogodzinowy wykres, jeżeli będzie odpowiednie ryzyko do zysków. Czyli to jest troszkę bardziej konserwatywne podejście do, do całej sytuacji. Natomiast schodząc na niższą ramę czasową, tak jak to było na parze kanadyjski jen, już teraz e, możemy zobaczyć, że cena nam również tworzy, przebiła nam. Ja po tym przebiciu czekałem tu na pullbacki, niestety nie mieliśmy. To jest nasz pierwszy pullback. E, tak więc również e, widzimy tutaj fa- fałszywe wybicie, ale jeżeli cena zamknie poniżej tej linii, e, możemy spróbować wejść na, e, ram, na ramie jednogodzinowej, ale musimy prze-, przekalkulować ryzyko do zysków, ewentualnie wykres pięciominutowy. E, na wykresie pięciominutowym musimy zobaczyć pierwszy setup poniżej średniej dwusetki, tak? Tak więc Przebicie linii trendu, pullback i wówczas wtedy kontynuacja ruchu spadkowego. Również możemy sobie narysować tutaj spadkową linię trendu. Tak więc może ten scenariusz będzie zrealizowany później. Ja wolałbym jednak w dalszym ciągu czekać na głębszą korektę na wykresie czterogodzinowym ze względu na ryzyko do zysków. Ostatnia, ostatnia para, funt nowozelandzki dolar. W dalszym ciągu konsolidujemy, jesteśmy w konsolidacji, utknęliśmy pomiędzy linią wzrostową linią trendu a spadkową linią trendu. Cena odrzucała już te poziomy, mieliśmy opcję wejść, nie, niestety w tym przypadku było to wejście stratne. <clears throat> Cena w tym wykonała konsolidację, wykonała ruch spadkowy, po którym oczekiwaliśmy kontynuacji jeszcze spadków. Niestety cena utworzyła nam konsolidację, ponownie osiąga nam poziom linii trendu tej tutaj. Tak więc jeżeli sobie narysujemy linię trendu na wykresie czterogodzinowym, zobaczymy, że mamy jeszcze mniejszą konsolidację. Tak więc e, możemy teraz czekać na wybicia z tych poziomów pullback i pozycje długie, bądź przebicie tej linii trendu i wówczas wtedy zejść na niższe ramy czasowe, szukać pozycji krótkich z targetami do tych poziomów tutaj. Musimy tylko pa- pamiętać, że ten poziom jest tu utrzymany. Widzimy, że cena lubiła go, go testować, dlatego jeżeli zejdziemy na niższe ramy czasowe, dobrze by było za, zarządzić pozycją na tym poziomie, tak? Ponieważ możemy mieć ponownie od, od, odrzucenie i cena będzie nam w takiej konsolidacji się tu poruszać, tak, tak jak na przykład funt kanadyjski dolar. Jesteśmy właśnie w takiej sytuacji, że cena odrzuca nam linię dzienną, odrzuca nam poziom wsparcia i mamy większą konsolidację na wykresie dziennym i mniejszą konsolidację na wykresie niższych ram czasowych. Zaraz to nawet pokażemy. Tak więc funt nowozelandzki dolar po przebiciu linii trendu, pozycje krótkie uważamy na ten poziom, bądź konserwatywni traderzy mogą czekać na przebicie tych poziomów i wówczas wtedy szukać pozycji krótkich. Weźmy jeszcze funta, nowo, funta kanadyjskiego dolara. Pokażę Wam tę sytuację. Wykres dzienny. Cena również, e, linia trendu spadkowa. E, wiele razy odrzucaliśmy, ja próbowałem tutaj łapać pozycje krótkie e, z targetem do poziomu tego, tak więc dosyć duży potencjał byłby jakieś pięćset pipsów. E, niestety Zostałem wyrzucony, ale pozycja i tak, i tak za, zarobiła. Czyli mamy tutaj dużą konsolidację w wykres dzienny. Wykres czterogodzinowy, mniejsza konsolidacja, jak sobie zobaczymy, cena utknęła pomiędzy dołkami, dlatego e, ja próbowałem łapać pozycje krótkie, chyba na tych po, e, poziomach tutaj. E, tak więc cena ponownie utknęła, mamy mniejszą konsolidację i w, tych, w tej chwili czekamy oczywiście cierpliwie na wy, wybicie tej linii trendu bądź tego poziomu wsparcia. Pozycje krótkie, tutaj target dołki, bądź nawet ten dołek tutaj. Pozycje długie, e, naszym targetem będzie poziom e, oporu, który znajduje się na tych poprzednich wierzchołkach, tak więc lepiej szukać wejść na niższych ramach czasowych. Agresywnie możemy, bo ten, ta, ta konsolidacja w dalszym ciągu ma jakieś sto sześćdziesiąt pipsów. Na niższych ramach czasowych możemy szukać, jeżeli cena odrzuci nam tą linię trendu, pozycji krótkie, krótkie z targetem do poziomu wsparcia. Jeżeli cena odrzuci nam poziom wsparcia, pozycje długie z targetem do linii trendu, tak? Tak, tak więc możemy inwestować w tej mniejszej konsolidacji. Ja osobiście wolę poczekać na wy-, wybicia i wówczas wtedy szukania pozycji długich bądź krótkich. Ok, to by było na tyle w tym wideo. E, dziękuję i do usłyszenia.